No i cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie w tym dniu. Moi drodzy, moi drodzy, wiecie, moi drodzy, czym jest przegryw? E, co to znaczy przegryw według, według e, definicji, tak? E, moi drodzy, zaraz Wam powiem. <clears throat> Według, przynajmniej teraz wszedłem na, <clears throat> według definicji, e, <clears throat> przepraszam, słowa przegryw, bo ludzie posługują się, przynajmniej młodzi ludzie, posługują się takim, takim slangiem, takim słowem o nazwie przegryw. Znaczy, według definicji przynajmniej e, z takiej strony miejski kropka p l, słownik slangu przynajmniej z strony miejski kropka p l, przegryw to osoba, która przegrywa życie, to znaczy, to, to znaczy, że nie odnosi, to znaczy, że nie odnosi sukcesu w żadnym, w żadnej dziedzinie. Moi drodzy, e, moi drodzy, chodzi po prostu poniekąd o to, tak naprawdę ludzie zaczęli, ludzie zaczęli, e, wymyślili słowo, e, wymyślili słowo, które oznacza człowieka, który nie, pod, nie, nie ma sukcesu w, żadn-, w żadnej dziedzinie. Tylko jest to słowo właśnie przegryw, tylko wiecie co, jakoś mi to tak dziwnie, jakoś mi to tak dziwnie brzmi. Dlatego, moi drodzy, że z samej definicji, samej definicji słowa przegryw wynika, że taka osoba nie ma sukcesu w żadnej dziedzinie. Ale zastanówcie się, zastanówcie się, czy da się w ogóle nie mieć sukcesu w żadnej dziedzinie? Bo mi się wyda-, bo mi się wydaje, że ludzie, bo mi się wydaje właśnie, że nawet jeżeli nie ma się, nie ma się, nie ma się pracy, to jeszcze są sukcesy w innej dziedzinie, tak? Albo na przykład jak ma się pracę, a dajmy na to nie ma się pieniędzy, e, dziewczyny i tak dalej, to myślę, że to też nie jest do końca tak adekwatne do, do tej definicji. Bo skoro, bo skoro z samej definicji wynika, że taka osoba nie ponosi żadnych sukcesów w żadnej dziedzinie, to oznacza, że kogoś takiego przegryw nie ma. Ponieważ, moi drodzy, zawsze jest tak, zawsze jest, zawsze jest tak, że człowiek po-, ponosi jakieś sukcesy w jakiejś dziedzinie.
Na chociażby w jednej, tak? Ale moi drodzy, moi drodzy, taka definicja, przynajmniej to, co przeczytałem tutaj, według tej definicji tak naprawdę nie ma nikogo, nie ma takiego człowieka jak przegryw. W ogóle, w ogóle nie wiem, kto te dziwne słowa wymyśla. Kto wymyśla słowo boomer, przegryw albo nie wiem, ale albo na przykład, nie wiem, bambik. W ogóle <laughs> to są jakieś dziwne słowa, że tak naprawdę, żeby wiedzieć, co one oznaczają, muszę, muszę tak naprawdę muszę, muszę, sięg, muszę sięgać po telefon i sobie wygooglać, tak, co to znaczy. Moi drodzy, i uwierzcie mi, że tak naprawdę, że, i naprawdę uwierzcie mi, że tak naprawdę nie ma takiej osoby o nazwie przegryw. Bo nawet, bo, na, bo nawet jeżeli w, w ponad, ponad, nawet jeżeli, nawet jeżeli przy, przypuśćmy na, ty, na tysiąc dziedzin, bo nawet jeżeli na tysiąc dziedzin, tylko w jednej z nich osiągasz sukces, to to już ten jeden sukces sprawia, że wcale, że wcale nie, że wcale tym tak zwanym przegrywem nie jesteś. Nie wiem, nie wiem, kto co, nie wiem, kto coś takiego, takie słowo wymyślił, bo mi się jakoś, mi się dziwnie kojarzy, ale to nieważne. To jest nieważne, moi drodzy. Ważne jest to, ważne jest to, że według definicji, którą przeczytałem na początku filmu, osobnik zwany, osobnik, którego, którego nazywamy przegryw, nie osiąga sukcesu w żadnej dziedzinie. Ale się zastanówcie, czy, jest, czy jesteś osobą, która w żadnej dziedzinie nigdy nie, nie osiąga sukcesów. Pomyślcie, zawsze, zawsze jest tak, że chociaż w jednej dziedzinie osiągasz sukces i to już sprawia, że już wygrałeś. Tak? Więc, więc definiowanie człowieka tym słowem jest nieadekwatne. Jest nieadekwatne, tak? Bo nawet, bo możesz mieć pracę, tak, ale możesz nie mieć, nie mieć pieniędzy, nie mieć pieniędzy, nie mieć dziewczyny i ogólnie rzecz biorąc wielu dziedzin nie, nie mieć. Więc ta jedna rzecz, czyli ta jedna rzecz, czyli praca jest w zasadzie, spra- w zasadzie sprawia, że już, że już wygrałeś. I, i wiecie, posługiwanie się takim słowem, który niewiele wnosi chyba do, do naszego społeczeństwa, bo tak mówmy się, taka de- według tej definicji każdy, kto nie osiąga sukcesu w żadnej dziedzinie, dopiero może być określana tym słowem. Tak naprawdę, moi drodzy, nie znam praktycznie, praktycznie nie znam nikogo, kto mógłby być określany tym słowem według tej definicji. Więc w sumie tak, nie znam nikogo. Jeśli znacie kogoś takiego, to możecie mi napisać. Tylko kogoś takiego, kto nie osiąga sukcesów w żadnej dziedzinie. W żadnej. Możecie mi napisać w komentarzach, co na ten temat myślicie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.